Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński trafił wczoraj do szpitala i natychmiast ruszyły spekulacje, w większości absurdalne. Jak jest naprawdę i jakie ta sytuacja będzie miała skutki, jakie by mogła mieć skutki, gdyby nieobecność prezesa Prawa i Sprawiedliwości potrwała dłużej, o tym dziś porozmawiajmy. Proszę o subskrypcję kanału TAK, to dla nas naprawdę ważne. Informację o chorobie prezesa jako pierwsze podało Radio Wnet. Jego pobyt ma potrwać co najmniej tydzień, niewykluczone jednak, że zostanie przedłużony, informowała stacja Krzysztofa Skowrońskiego. Kilkadziesiąt minut później rzecznik Prawa i Sprawiedliwości Rafał Bochenek potwierdził oficjalnie. Szanowni Państwo, premier Jarosław Kaczyński przebywa w szpitalu na badaniach w związku z infekcją. Taki mamy w Polsce chorobliwy czas, stwierdził. Zakładamy, że wszystko potrwa kilka dni. Zdarza się nawet naszemu liderowi. Przestrzegam przed nadmiernymi emocjami i nieuzasadnionymi wnioskami. Wszyscy działamy zgodnie z planem, napisał Rafał Bochenek. W czasie następnych godzin media dołożyły do tej informacji kilka szczegółów. Fakt, niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości w rozmowie z gazetą mówią, że już podczas wizyty w Świętokrzyskiem prezes był przeziębiony, ale w poniedziałek był jeszcze w pracy. Co istotne, w sobotę Jarosław Kaczyński brał udział w konferencji partyjnej na temat sytuacji w rolnictwie w Starym Lubotyniu na Mazowszu, a w niedzielę odbywał spotkania z sympatykami w Skarżysku-Kamiennej i Jędrzejowie. I tutaj być może pojawia się przyczyna infekcji prezesa. Przewiało go pewnie podczas kongresu rolniczego, bo w tej szkole podstawowej było strasznie zimno, mówiła Faktowi osoba z otoczenia prezesa Kaczyńskiego. Z kolei według Super Expressu lider opozycji zmaga się z zapaleniem płuc. No to już jest poważniejsza rzecz. Gazeta pisze, że polityka męczy potworny kaszel i podwyższona temperatura. Moje informacje nie potwierdzają zapalenia płuc, ale mówią o poważnej infekcji. Prezes będzie przebywał w szpitalu pewnie kilka najbliższych dni. W tym okresie wielu Polaków łapie tego typu infekcje. Nie jest to nic nadzwyczajnego, uspokajał potem dodatkowo w rozmowie z Wirtualną Polską rzecznik partii Rafał Bochenek. Bochenek nie podaje, w której placówce szef Prawa i Sprawiedliwości jest hospitalizowany. Zwraca za to uwagę, że w tym tygodniu nie było planowanego spotkania Prezydium Komitetu Politycznego, czyli takich najściślejszych władz Prawa i Sprawiedliwości. To zwykle jest grono wiceprezesów i prezesa. W czwartek odbędzie się natomiast cotygodniowe posiedzenie Komitetu Wykonawczego pod przewodnictwem szefa klubu PiS Mariusza Błaszczaka. Nasze kanału Tak informacje potwierdzają, że nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Pogoda jest mocno zimowa, wszędzie sporo infekcji. Prezes Jarosław Kaczyński rzeczywiście złapał ją zapewne w ten weekend podczas spotkań w terenie. Jak mówią nasi rozmówcy, naprawdę nie ma powodów do niepokoju. Choć oczywiście wiemy, że ze zdrowiem nigdy nic nie jest na pewno i zawsze są ryzyka. Ale tu wydają się stosunkowo niewielkie. Panu prezesowi oczywiście życzymy zdrowia. Jeszcze w piątek prezes Jarosław Kaczyński udzielił wywiadu naszemu kanałowi. Rozmawiał z nim redaktor Michał Adamczyk. Wywiad znajdziecie na naszym kanale, kanale Tak. Wszystko było w największym porządku. Tu widzimy kadry z tego nagrania. I pewnie można by na tym temat zakończyć, ale ta sytuacja coś ważnego jeszcze nam pokazała. Wróćmy tu jeszcze do informacji Radia Wnet, które podając newsa jako pierwsze dodało. Według informacji Radia Wnet sytuacja w partii jest napięta. Niewykluczone, że dłuższa nieobecność Jarosława Kaczyńskiego może doprowadzić do eskalacji napięcia między dwoma największymi frakcjami w PiS, skupionymi wokół Patryka Jakiego i Mateusza Morawieckiego, stwierdziło Radio Wnet, stwierdziła redakcja Radio Wnet. Już więc w pierwszej informacji na ten temat mieliśmy zaszyte pytanie, co by się stało politycznie, gdyby prezes Jarosław Kaczyński musiał odejść z polityki na jakiś czas, choćby z powodu stanu zdrowia, pobytu w szpitalu. Zdarzało się przecież, i to całkiem niedawno, politykom bardzo młodym, że z tego powodu schodzili ze sceny. A Jarosław Kaczyński aktywnie politycznie zawsze na pierwszej linii jest od lat 70., kiedy zaangażował się w działalność antykomunistyczną w ramach Komitetu Obrony Robotników. Wtedy jeszcze nikt nawet o Solidarności nie słyszał. To były czasy, gdy taka działalność wymagała rzeczywiście odwagi. Wroga mu propaganda oczywiście dziś to zakrywa, ale był wyjątkowo dzielny. Jako młody prawnik pomagał ludziom, których bezduszny komunistyczny system krzywdził. Jeździł PKS-ami do dalekich zakątków kraju, gdzieś zagubionych i dokumentował nadużycia władzy. Potem współtworzył z bratem świętej pamięci Lechem Kaczyńskim Solidarność. Po wprowadzeniu stanu wojennego nie został internowany, bo esbecja szukała go w Białymstoku, gdzie był zarejestrowany jako wykładowca akademicki. Miał tam co jakiś czas wykłady, ale na co dzień mieszkał w Warszawie. Na listach esbecji był jednak w Białymstoku. Gdy powstała Wolna Polska, wspólnie ze świętej pamięci profesorem Lechem Kaczyńskim aktywnie ją współtworzył. Zawsze w ostrym sporze z szeroko pojętym środowiskiem Michnika, które rozpętało przeciw niemu kampanię oszczerstw. Ta kampania trwa do dzisiaj. No chociażby spójrzmy na część reakcji w internecie, ewidentnie nakręcanych, ewidentnie inicjowanych, które pojawiły się na wieść o chorobie prezesa Jarosława Kaczyńskiego. To często po prostu hejt. Już nie mówię o telewizji rządowej. W dniu, w którym prezes Kaczyński znalazł się w szpitalu, arcykapłanka propagandy zaprosiła gościa i hulaj dusza na prezesa Kaczyńskiego. Przypisano mu wszystkie największe obrzydliwości możliwe. Największe grzechy polityczne, społeczne, kulturowe. Naprawdę arcykapłanka. Dziś, po dwóch kadencjach sprawowania władzy przez jego obóz, były to lata 2015-2023, po szeregu zwycięstw wskazanych przez niego kandydatów w wyborach prezydenckich, trzech z kolei, tak, bo dwa razy Andrzej Duda i raz dr Karol Nawrocki, Jarosław Kaczyński jest liderem opozycji z dużymi szansami na powrót do władzy w roku 2027. A może i wcześniej, ale tutaj oczywiście wiele zależy od politycznych układanek, od tego, czy Hołownia ma cojones. To czyni go oczywiście pierwszoplanową postacią polskiej polityki, bo lider opozycji pełni też funkcję państwową. O czym Donald Tusk, gdy był liderem opozycji, nie pamiętał, ale Jarosław Kaczyński, gdy jest liderem opozycji, pamięta. Pozostaje też niekwestionowanym liderem prawicy. Wspólnie z bratem, prezydentem Lechem Kaczyńskim, według mnie najwybitniejszym mężem stanu III Rzeczypospolitej, wolnej Polski, wychowali kilka pokoleń polityków. Ale nie widać na horyzoncie nikogo, kto mógłby dziś przejąć odpowiedzialność za cały obóz i miał choćby w części porównywalną charyzmę. Unikalność przywództwa Kaczyńskiego polega bowiem na połączeniu umiejętności organizacyjnych, bieżącego zarządzania partią, prowadzenia politycznych batalii i gier ze zdolnością nakreślenia dalekosiężnego planu politycznego. Jako doktor prawa, znawca doktryn politycznych i państwowych, znawca historii, sprawnie porusza się także na polu koncepcji państwowych, konstytucyjnych, ustawowych. Czyli wie, co należy zrobić, żeby zdobyć władzę, ale także ma jasno określone, jakie państwo chce tworzyć, jak je zmieniać, żeby osiągnąć określone społeczne, gospodarcze, militarne, państwowe cele. Do tego ma duży urok osobisty. Wbrew temu obrazowi, który rysują, ma talent przyciągania ludzi. Jak ktoś nie wierzy, niech przypomni sobie całkiem niedawną serię spotkań u Adama Bielana z Szymonem Hołownią. Nawet jego przyciągnął. Dlatego tak trudno byłoby go zastąpić. Są na prawicy sprawni organizatorzy, oczywiście. Są filozofowie, tak. Są prawnicy, są ekonomiści. Są ludzie bardzo lubiani, ale nie ma nikogo, kto wszystkie albo chociaż większość tych cech by w sobie łączył. Na tym polega prawdziwe przywództwo, że jesteś wielowymiarowy. Wracamy więc do postawionego przez Radio Wnet pytania. Może nie wprost, ale taki był sens. Co by się stało, gdyby prezes zachorował na dłużej, czy musiał odejść na emeryturę? Kilka godzin, gdy nie było wiadomo, co naprawdę się stało, w mojej ocenie dało nam kilka odpowiedzi. To jeśli potraktować to jako rodzaj testu, jak zachowałaby się struktura, którą kieruje prezes Jarosław Kaczyński w momencie, gdy on na przykład na dłużej znajduje się w szpitalu, no to ten test wypadł ciekawie i coś nam powiedział. Po pierwsze, nie potwierdzają się teorie, że przywództwo na prawicy w takiej sytuacji przejąłby prezydent Karol Nawrocki. Zwróćcie uwagę, żadne oczy nie zwróciły się w tym momencie w tamtą stronę. Owszem, jako prezydent wywodzący się z prawicy będzie zawsze na nią miał wpływ, ale bieżące przywództwo polityczne, partyjne to zupełnie inna sprawa. Wymaga codziennej, ciężkiej, ekstremalnie ciężkiej pracy. Jeśli tego nie robisz, Partia wymyka ci się z rąk, jak wymknęło się na naszych oczach Szymonowi przywództwo w Polsce 2050. Bieżącego przywództwa politycznego nigdy też nie dostaje się w hołdzie czy w uznaniu zasług. Trzeba bardzo, bardzo tego chcieć, trzeba samemu je sobie wziąć. Nawet popularnemu prezydentowi nikt go nie złoży w prezencie, w ofierze. Owszem, jakaś forma patronatu Karola Nawrockiego nad całym obozem prawicy jest w przyszłości możliwa. Ale w mojej ocenie dopiero wtedy, gdyby nastąpił jakiś potężny i długotrwały kryzys całego obozu, gdyby przez lata nawet prawica nie była w stanie wyłonić liderów, zbudować skutecznie list wyborczy. Wtedy rzeczywiście, przegrywając wszystko, przyszliby do Nawrockiego i poprosili o ojcowską opiekę, ale do tego daleko. Wiem, że wszyscy mówią wam co innego. Nawet powstają teksty, okładki opisujące prezydenta Nawrockiego jako tego, który już odbiera partię, obóz polityczny prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu. A to są bzdury i bajania. Po drugie, już w tej krótkiej notce Radia Wnet padło nazwisko Mariusza Błaszczaka. Nie wiem, czy świadomie, ale słusznie. Ten jeden z wiceprezesów partii jest też szefem klubu parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, od lat najbliższym współpracownikiem prezesa. Tylko jeden człowiek mógł się tutaj z nim, jeśli chodzi o taki wpływ, o taką polityczną bliskość z Jarosławem Kaczyńskim porównywać. Joachim Brudziński. Ale w ostatnich latach wycofał się z pierwszej linii, jest posłem do Parlamentu Europejskiego. Chyba nie ma takich przywódczych ambicji w tej chwili. I gdyby prezes musiał na jakiś czas wycofać się z kierowania partią, to właśnie Mariusz Błaszczak przejąłby stery. Wszystkie sznurki pozwalające utrzymać kontrolę są w jego rękach. I co więcej, uznałaby to większość działaczy Prawa i Sprawiedliwości, zwykłych członków, myślę, że także wyborców. Tu fragment mojej niedawnej rozmowy z Mariuszem Błaszczakiem, za czasów PiSu premierem, szefem MON-u, dziś szefem klubu PiS.
Prawo i Sprawiedliwość to naprawdę środowisko, do których dołączyli ludzie z różną przeszłością polityczną, ale jedno nas jednoczy, to, że służymy Polsce, jednoczy nas przywództwo pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Okej, ale też sporo dzieli.
Ale to nie jest tak, że wszyscy jesteśmy ci sami, tacy sami. Łączy nas służba Polsce i łączy nas jeszcze co? Program.
No dobrze, ale powie ktoś, czy Mariusza Błaszczaka jako przywódcę uznaliby też liderzy wszystkich grup i środowisk wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości? No to już jest inna sprawa. Częściowo mogliby nie uznać, ale wtedy po prostu mielibyśmy do czynienia z rozpadem PiS, albo precyzyjniej mówiąc, odpadnięciem części formacji. Dobór określenia pewnie tutaj zależałby od skali tego odpadnięcia, tego odprysku, który by się pojawił. Kto by to mógł być? Kto mógłby odpaść w takiej sytuacji od PiSu?
Środowisko Zbigniewa Ziobro? Nie sądzę. Myślę, że dziś nie są na tym etapie. Nie, ze względu na prześladowania lidera chyba byłoby to im też nie na rękę. Chyba się w PiSie odnaleźli jako w dużej formacji, bo tam nastąpiło zjednoczenie. Były premier Mateusz Morawiecki? No, to chyba niewykluczone, bo ewidentnie jest politykiem, który ma duże ambicje, duże talenty, czuje tę swoją siłę. Czy odniósłby samodzielnie sukces? Możliwe, ale to byłaby też już, mówiąc szczerze, inna historia. I to by już nie była historia Prawa i Sprawiedliwości, które pozostawałoby silną partią pod przywództwem Mariusza Błaszczaka, a Mateusz Morawiecki musiałby pewnie zakładać coś swojego, coś, co musiałby budować od początku, łącznie ze strukturami, łącznie z poszukiwaniem finansowania, no bo dziś, pamiętajmy, to też jest bardzo w polityce ważne i to nie byłoby takie proste. Część siły, myślę, Mateusza Morawieckiego dzisiaj, duża część bierze się z tego, że jest właśnie w Prawie i Sprawiedliwości. Mariusz Błaszczak, który jako człowiek spokojny, szukający kompromisu, umiarkowany w swoich sądach, zdolny organizator, w pierwszym etapie byłby absolutnie w mojej ocenie do zaakceptowania przez większość struktur, większość tych kadr przywódczych Prawa i Sprawiedliwości. Pewnie wytworzyłby się inny, bardziej kolegialny styl zarządzania, choć i dziś, wbrew medialnemu wizerunkowi prezesa Jarosława Kaczyńskiego, nie jest on w partii żadnym dyktatorem, a ciała statutowe tam realnie działają. Oczywiście nic takiego się raczej nie zdarzy. Prezes Jarosław Kaczyński na żadną emeryturę się nie wybiera. Zdrowie mu też generalnie poza infekcjami dopisuje, choć tu oczywiście zawsze jakieś mogą być niespodzianki. Odpukać, oby nie było. Prezes Jarosław Kaczyński zapewne za kilkanaście dni wróci do pełnej aktywności i objazdu kraju, który w tych dniach na szeroką skalę realizuje Prawo i Sprawiedliwość.
Ta determinacja w szeregach Prawa i Sprawiedliwości jest i będziecie Państwo mogli to obserwować w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy. Zresztą w tej chwili nawet przebieg tej pierwszej akcji, czyli objazdu powiatów, no jest taki dynamiczny, że można mówić, że determinacja jest. Niekiedy niektóre powiaty są odwiedzane niejednokrotnie, niekiedy te delegacje są po kilka osób, czyli ta zasada ekonomii, no jeden człowiek jedzie do tam iluś powiatów, a do innych już nie jedzie, nawet nie jest przestrzegana, ale nie dlatego, że plany nie są wykonywane, bo są wykonywane, tylko dlatego, że rzeczywiście no jest zapał.
Czy te okoliczności w tej chwili, pana zdaniem, panie prezesie, sprzyjają Prawu i Sprawiedliwości w tym sensie, że poparcie będzie rosło? Jak pan to ocenia, jak pan to postrzega, jak pan prognozuje?
Wie pan, ja z natury rzeczy muszę być optymistą, natomiast ta pomyłka, taka, której nie pamiętam w ciągu tych 30 paru lat, którą mogę obserwować i kiedy są te sondaże polityczne, no wydaje mi się jednak, powiedzmy sobie, dosyć dziwną pomyłką i w związku z tym jestem pełen dobrych myśli.
No i będzie prezes czytał znowu analizy, że nie ma już szans na powrót do władzy, ba, że nawet tej władzy już nie chce, że to już jest fundusz emerytalny działaczy. Takie same dokładnie analizy jak z roku 2013, potem 2014, a rok później na 8 lat przechwycił rządy w Polsce i dużo w niej zmienił. Identyczne analizy jak te z roku 2024, że wybory prezydenckie przegrane, że kandydata Nawrockiego wystawiają na spalenie i dlatego kogoś właśnie biorą z boku, by to na tę osobę poszło odium porażki. Jak się skończyło, też wiemy. Darujmy sobie te domorosłe, naiwne, nieprzemyślane analizy, to mędrkowanie, bo one są po prostu nieprawdziwe. Prezes Jarosław Kaczyński jest w polityce, bo chce używać władzy do zmiany rzeczywistości społecznej i politycznej. I zawsze, gdy ma możliwość chwycenia tej władzy, zawsze z tego mocno i wyraźnie korzysta. I ma dużą szansę, żeby być liderem zwycięskiego w 2027 roku obozu. Samo to nie przyjdzie, jasne. Tusk walczy, jasne. Podbiera hasła, oczywiście. Wiele tutaj wyzwań, prześladowania idą pełną parą, ale wybory prezydenckie pokazały, że się da. A rządy Tuska, wbrew tej propagandzie, różnym nawet skręconym sondażom, Polakom się tak za bardzo nie podobają, bo gdyby im się bardzo podobały, to Rafał Trzaskowski byłby dzisiaj lokatorem Pałacu Prezydenckiego, a nie Karol Nawrocki. Jeden skutek infekcji prezesa Jarosława Kaczyńskiego myślę, że będzie bardzo konkretny. Opóźni się planowana prezentacja kandydata partii na premiera. Jak mówi pan prezes, ma być to osoba stosunkowo młoda, poniżej 50, ma być nową twarzą, ma dodać formacji świeżości, tak jak dodała kandydatura Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich. Była game changerem. No czy teraz nowy kandydat na premiera będzie tym game changerem? Jeśli ktoś myślał, że prezes Jarosław Kaczyński tu wniosków żadnych nie wyciągnie, chyba się pomyli. Będzie ciekawie. Michał Karnowski, subskrybujcie kanał Tak. Do jutra.
Wysokie rezerwy złota przyczyniają się do stabilności gospodarki Polski. Zakupione przez Narodowy Bank Polski złoto wzmacnia wiarygodność ekonomiczną i finansową kraju. NBP buduje stabilność gospodarczą i finansową. Własne rezerwy złota to inwestycja w przyszłość i bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.